Trzy dziesiąte sekundy. Tyle trzeba, żeby w umyśle naszego rozmówcy pojawiło się pierwsze wrażenie na temat naszego intelektu i naszej wiarygodności. A to wszystko na podstawie naszego głosu. Naukowcy z Uniwersytetu w Oksfordzie wykazali, że nasz głos jest kluczowym czynnikiem budującym tak zwane pierwsze wrażenie zarówno w relacjach biznesowych, jak i osobistych. A w dobie powszechnego cold callingu, zdalnej obsługi klienta, negocjacji z kontrahentami i budowania relacji na odległość, nasz głos stał się właściwie jedynym czynnikiem budującym nasze pierwsze wrażenie. Tak, to właśnie nasz głos jest najczęściej używanym narzędziem budowania zaufania, pozyskiwania klientów, a także wzmacniania wizerunku naszej marki. Nazywam się Krzysiek Buratyński, jestem profesjonalnym lektorem filmowym i trenerem głosu z ponad dekadą doświadczenia w branży medialnej. Użyczyłem głosu do tysięcy produkcji dla setek firm z całego świata, a z moich usług szkoleniowych skorzystało już ponad półtora tysiąca osób, od aktorów i wokalistów po przedsiębiorców, szkoleniowców czy youtuberów. Chcę pomóc Ci zadbać o lepszy głos Twojego biznesu. Sam jestem przedsiębiorcą i wiem, ile warte jest znakomite pierwsze wrażenie w budowaniu relacji biznesowych. Przygotowałem dla Ciebie zupełnie darmowego e-booka z ćwiczeniami głosu, dzięki którym poprawisz swoją kontrolę nad nim w zaledwie piętnaście minut dziennie. Pobierz go całkowicie za darmo już teraz i zacznij korzystać z technik i trików, które dotychczas były domeną aktorów, lektorów i prezenterów. Postaw na wiedzę i doświadczenie z najlepszych studiów nagraniowych i stacji telewizyjnych. Postaw na głos Twojego biznesu.